Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kolejny odcinek, zagrajmy w Doom Evilution. No i co? Będziemy musieli sobie zawalczyć z tym Spider Mastermindem. Tylko jak ja mam go do diabła pokonać? 42 amunicji do tego, Boże. Ale on napierdziela, dobra. Dobra. Nie, co to za broń? Ojej. Jego tak, trzeba trzymać na odległość i do niego napierdzielać. Z tego co widzę. Bez sensu, bez sensu. A, i jemu trzeba w mózg strzelać też. Na tym modzie, bo jak strzelamy mu po nogach, to jemu nic się nie dzieje. Tak jest na tym modzie. W sumie nie głupie, o kurwa. Ciężko, ciężko ja to widzę. Spróbuję go ominąć, moment. O! To jest niby wyjście. Ale moment, chcę spróbować go zabić. To się trochę pomęczę, nie? Nie, o tym nie ma co. Boże, jaki agresywny. Zrobię sobie tutaj nowego save'a, jak już go rozjuszyłem. 20B. God fucking damn it. O, tyle mnie było, nie? Tyle zostało z Gimpera. Ej, kurwa, debilu. Czemu to mi na taką shitową broń zmienia, nie? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Jak on do mnie no strzela raz, a raz nie? Co to jest za głupi save? Teraz mu w mózg nie mogę strzelać, nie, bo tam się schował. Wow! Bezsensowne to jest, chyba trzeba go będzie ominąć, nie? Nie mam takiego arsenału, żeby go pokonać. Głównie dlatego, że nie mam BFG, nie? Trzeba ogarnąć, jak on się zagapi. O kurwa! Ja, i przebiec, no i dlaczego ty głupku raz mnie tutaj atakujesz, raz nie?
Co mi tu będziesz na drodze stał? Dobra, niby to działa. Entering Dead Zone. Poziom 15, Dead Zone. I teraz tak, tu wiem na pewno. Cóż to ma być? No tak. Tu wiem na pewno, że to jest przejście do sekretnego poziomu. Niestety nie wiem, gdzie ono jest, więc zaraz do was wrócę, jak tylko się dowiem. Sprawdzę sobie, nie? Żeby go pokazać. Okej, już wiem mniej więcej, jak tam dojść. Sekretny poziom się nazywa Pharaoh. Tam Pharaoh, nie, Pharaoh. Po polsku jest Faraon, po angielsku jest Pharaoh, nie? Pharaoh może, tak raczej. Dobra, nie będę z tym bawił. Teraz tak, wsiadamy tutaj do windy. O, rozpadł się. I teraz tak, idziemy tutaj w lewo. Tego gościa też możemy sobie zatłuc. Tutaj są jacyś przeciwnicy, ale my generalnie ich olewamy. Idziemy tu. Tego gościa tu uwalniamy. Włazimy tu. Tu mamy nieśmiertelność. Teraz sobie tu łazimy, możemy się nimi zająć. Jakąś apteczkę zgarnąć nawet, nie? Idziemy dalej tu. Tu tam jakieś impy wychodzą, różne dziwne rzeczy. My idziemy tu w prawo. Tutaj. Tutaj rozwalamy. To jest inna tekstura troszkę. Wchodzimy, mamy berserka. Tutaj wchodzimy. Mamy teleport i za nami jest wyjście do sekretnego poziomu o nazwie Pharaoh. What now? Looks totally different. Kind of like King Tut's condo. Well, whatever's here can't be any worse than usual, can it? Or maybe it's best to let sleeping gods lie. Jest, mapa 31, Pharaoh. Zrobimy save'a 23. Widzicie, mamy tam piramidę w tle. Jest dużo zombie. Wow, skończyła mi się amunicja. Co tu, goście? Podłazicie. O. Jakieś egipskie malowidła to są. Wow! Now this is what I call a gun. Ten niebieski klucz tworzymy prawdopodobnie wyjście. Dwa sekrety tu są. Tu gdzieś jest na tym poziomie super secret level, nie? Niestety nie wiem, gdzie on tam może być. Więc nie wiem, czy go znajdę. Nie chce mi się już go szukać, szczerze mówiąc, tego super secret, nie? Chociaż w sumie czemu nie? Może jak będę miał już wychodzić z tego poziomu, sobie znajdę, gdzie jest ten super secret. Są jakieś impy. No, najlepiej byłoby samemu odkryć, no ale na let's play nie będę szukał tyle czasu.
To są arachnoidy tańczące w ogóle. Arachnotrony te małe, wiecie. To możemy gdzieś na dół zejść, ale na razie tam jeszcze nie chcę iść, chwileczkę. Tu się rozejrzę, co to jest? Są jakieś dwa trony, zobaczcie. Tu potrzebuję żółtej karty, a tam czerwonej. A tu? Nie mogę tu wejść. No nie da rady. A to co, to jest schody się otwierają, z tego co widzę. Dobra. Trzeba chyba tam na dół zejść, chyba że... No nie, no raczej tak. Nie widzę tu raczej innej możliwości. Tam na zewnątrz nic nie ma. Dobra, idziemy na dół w takim razie. Tu nic nie ma. Może jeszcze niżej trzeba. Tam coś było. Revenant. Wow, tu też jest. Umieraj! God fucking damn it. Mało życia mam, wiecie? Mam dużo amunicji, ale cholernie mało życia. Wow. Koniec ammo. Się może nieciekawie skończyć ta historia tu. O! No to się skończyła nieciekawie. Zdecydowanie. Strony Revenanty! Są prawdziwe wersje dopiero jak mało zdrowia mamy. O! Berserk wypadł! Super! Ekstra. Coś odpalimy, nie wiem co. Nie wiem co. Prawdopodobnie na górze coś tam się otworzyło. Tutaj się na pewno goście otworzyli. Ale żadnego sekretu nie ma niestety. To są spektry. O, kolejny berserk, fajnie. A tutaj te głupki tańczą. Tutaj się otworzyło. To już nie tańczy? What the fuck? Tego żebym się nie spodziewał, nie? Że one się tutaj ruszą nagle. Tego bym się nie spodziewał. Tutaj teraz możemy iść. Gdzieś to nas do jakiejś krypty wyteleportowało. Ło, spektry.
Sprawdzam sekretów, nie ma tu gdzieś spektr jeszcze biegał. Nie wiem, czy zdech? Chyba nie. Nie, biegają tu. O, teraz zdech. Teraz zdech. To jest grobowiec chyba. Tego faraona, który jest tu pochowany. Można jakoś go tam otworzyć, a tam jest miksturka w ogóle, jak podskoczę, nie cheatem. Tam są dwie miksturki. Tu nie wejdę, mógłbym cheatem. No, tu nic nie ma zresztą. <laughs> Stąd przylazłem. Coś musi więcej być. Czym to jest jakaś mniejsza ściana w ogóle? No nie wiem, nie wiem właśnie. No tu mogę za to wejść. O. Tam są apteczki tylko. I to tyle tak naprawdę. Tu jeszcze mogę, ale tu nic nie ma. Czyli co? Może w tym pomieszczeniu tutaj mogę coś zrobić rzeczywiście. Ale raczej nie. No pomyślmy, pomyślmy teraz. Spróbujemy stąd wyjść. Poziom dosyć ciężki się wydaje do ogarnięcia. Kolejne dwa się tutaj ruszyły. O, prawie bym się sam zabił. Come at me, bro. Mam cię. Jep. To jest fajne. Tam podejrzewam, że się nie otworzyło się. O, nie kminie ani trochę. Może na zewnątrz coś się otworzyło? Nie wygląda. Bo już tutaj, nie, no to już przestawiałem, nie? Więc chyba po drugiej stronie coś jest, nie ma. Więc co tu jest? O! Kolejne zapasy. No dobra, mam te zapasy, ale co mi po nich? O, no nie wiem, nie wiem, co tutaj mogę zrobić.
Myślę, <clears throat> żeby to jeszcze poszukać. Ale to generalnie nic nie widziałem. Coś z tym trzeba, cholera, zrobić. Może jakiś przycisk gdzieś tu jest, którego nie zauważyłem. Nie, nie wydaje mi się. Tutaj nic. Może by rakietą tam, nie wiem. Dobra, czekajcie, spróbuję to ogarnąć i zaraz do was wrócę. O, dobra, wiecie co? Poczytałem troszkę. I tu powinien być żółty klucz. Przynajmniej tak jest na większości gameplayów. Ludzie tam w komentarzach piszą właśnie, że o, coś tam tutaj w 2.30 nie miałem tego klucza, jak to, jak to, nie? <clears throat> No i tam w komentarzach odpisują im, że o, to jest bug i trzeba ten. No i że trzeba ten klucz sobie samemu dodać. Czyli trzeba tak będzie chyba zrobić, no. Jest to z tego, co tam piszą, nie? No oczywiście ja nie wiem, nie? Widzę po prostu, że nie mam tutaj nic do zrobienia. Tego żółtego klucza nie ma, bo widzicie, że nie mam go w ekwipunku. No tam na gameplayach jest, no więc coś jest na rzeczy. O, rzeczywiście piszą, że trzeba go dodać sobie ręcznie. I chyba tak będziemy musieli zrobić, co? Nie, nie wiem, jaka jest komenda, żeby to dodać. Rzeczywiście, tak, tu, dokładnie w tym miejscu, nie? I wtedy możemy dalej iść, to tam normalnie wygląda, tylko tak. Nie wiem, czy coś takiego zadziała. Give key na przykład. Give yellow key. Nie wiem, jakie są itemy. Nie chcę wpisać IDKFA, bo to mi da wszystko, nie? Give yellow. Give key card. Bo key jest, give key działa, nie? A, znaczy give key, ale no musimy zobaczyć, poczekajcie chwileczkę jeszcze. A, no dobra, musiałem tutaj się wspomóc jednak IDKFA. Nie znalazłem tutaj możliwości, że tak powiem, dodania tego klucza jakoś inaczej. No cóż, no niestety, niestety jest to błąd mapy. Chyba że jest inaczej, ktoś mnie wyprowadzi z błędu. Ale tak jak mówię, widziałem z 3-4 gameplaye i rzeczywiście tam był żółty klucz w tamtym miejscu, nie? Gdzie ja go nie miałem. A te komendy próbowałem, give, podobno EK to jest, ale to nie ma, give yellow key też, nic, nic nie chce wejść, nie? Żeby mi to dać. Także no nie wiem, cóż. A co tu dodałem sobie za dużo? Big fucking guna sobie. O, wytfy. Secret Weapon MP40. Race of the Trial, ten plasma cannon. No, sobie tylko BFG po prostu niepotrzebnie dodałem, nie?
No tak poza tym, no dobra, nieważne. <clears throat> Nie będziemy tego roztrząsać, bo to musiałem to zrobić tyle, nie? Bo nie było opcji, żeby to inaczej przejść, no. Proste. To jest bóg mapy. No dobra, to się coś otworzyło. To trzeba znaleźć co, na pewno tak. Te arachnotrony. No i masa amunicji dostałem, też nie jest fajne. Mógłbym to wystrzelać po prostu, nie? A coś się tu powinno otworzyć. Może coś na zewnątrz, zobaczymy. Głupio się tak czuję, no ale... Błąd mapy to błąd mapy. Tutaj, tak? Nie, tu było. W sumie nie wiem, co tu się zmieniło. Tutaj teleport się otworzył, no tak. Są mankubusy, są revenanci, god damn it. Oczywiście z BFG nie będę korzystał, dopóki go nie znajdę. Nie ma to tamto. No chyba, że jakaś taka sytuacja będzie, ale to wątpię raczej. Tak, głupie revenanty. Nie lubię ich przez te samo naprowadzające rakiety, oni są dosyć denerwujące. No umierajcie! O, nóżki same zostały, to jest fajne. Co ty do mnie tutaj strzelasz, gościu? To nie mogę otworzyć. Tam zaraz pójdę. A tego Soul Sphere'a tutaj muszę zgarnąć. Soul Sphere. No, bo to jest jeszcze jakaś dźwignia. Hop. W sumie nie wiem, co się zrobiło. O! To jest arachnotron w ogóle. Bum. Rozpadł się. I coś my tu mamy za teleport? Aha, rozumiem. Rozumiem, dobra, to na tą Soul Sphere tutaj polecimy. To chyba wystarczy tak, o właśnie. I polecimy sobie teraz tutaj. Coś tu do mnie strzela, ale nie widzę co. No nieważne. A co tu, Kaman? Z tą czochą? Wow, Archvile? Wylaz. Dwa Archvile, o, to będzie hardcore. Mogę tak dosłownie powiedzieć, że to będzie ogień. Trzeba im zejść z pola widzenia, to jest najważniejsza zasada walki z nimi. Jak nas widzi, to nam może krzywdę zrobić. Jak nie widzi, to nie może. Co to do diabła do mnie strzela? Nie widzę nic. Tu strzelają z okien.
Nie pomyślałem, nie? Co to za kamień? Więc wychodzimy stąd teraz. Coś się powinno otworzyć, ale nic nie widzę. Tu się wysunęło. Ale właściwie co z tego, nie? Chyba że to jeszcze coś? Nie. Tutaj wracam. Co to mi się przyda, bo wezmę sobie apteczki. Jedną może, o dwie, dwie, dobra. I chyba sekret widziałem tak w ogóle, o. O tu. To nie, to na teleporcie taka inna tekstura, tylko dziwna trochę, nie? Dobra, to w tym miejscu sobie zrobię save'a i zapraszam was na kolejny odcinek, zagrajmy w Doom Evilution.